Cześć wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o bardzo ważnym temacie, a mianowicie o wściekliźnie u kotów. To choroba, która jest śmiertelna zarówno dla zwierząt, jak i dla ludzi, dlatego tak ważne jest, aby wiedzieć, jak ją rozpoznać i jak się przed nią chronić. W tym filmie omówimy objawy wścieklizny u kotów, sposoby jej leczenia i profilaktyki. Dowiecie się również, jak długo żyje kot chory na wściekliznę. Zapraszam do oglądania. Wścieklizna to śmiertelna choroba wirusowa, która atakuje układ nerwowy. Jest ona niebezpieczna nie tylko dla zwierząt, ale również dla ludzi. W Polsce wścieklizna u kotów występuje rzadko, jednak warto wiedzieć, jak rozpoznać objawy tej choroby i jak się przed nią chronić. Wścieklizna przenoszona jest poprzez kontakt ze ślina chorego zwierzęcia. Najczęściej dochodzi do tego poprzez ugryzienie, ale wirus może również przeniknąć do organizmu przez uszkodzona skórę lub błony służowe. Koty najczęściej zarażają się wścieklizna poprzez kontakt z chorymi zwierzętami, takimi jak lisy, nietoperze, kani lub jenoty. Do zakażenia może dojść również poprzez kontakt z padlina chorego zwierzęcia. Objawy wścieklizny u kotów mogą być różne i zależą od stadium choroby. W początkowym stadium kot może być niespokojny, apatyczny, mieć problemy z połykaniem lub nadmiernie się ślinić. W późniejszym stadium choroby kot może stać się agresywny, mieć drgawki lub paraliż. Niestety, wścieklizna u kotów jest nieuleczalna. Chore zwierzę należy uspić, aby zapobiec rozprzestrzenianiu się choroby. Najskuteczniejszym sposobem zapobiegania wścieklizny u kotów jest szczepienie. Szczepienie powinno być wykonane u wszystkich kotów powyżej 3 miesiąca życia, a następnie powtarzane co rok. Jeśli twój kot został ugryziony przez chore zwierzę, natychmiast skontaktuj się z lekarzem weterynarii. Lekarz oceni stan zdrowia kota i podejmie odpowiednie kroki, aby zapobiec rozprzestrzenianiu się choroby. Wścieklizna to poważna choroba, która może być śmiertelna zarówno dla zwierząt, jak i dla ludzi. Ważne jest, aby wiedzieć, jak rozpoznać objawy tej choroby i jak się przed nią chronić. Szczepienie jest najskuteczniejszym sposobem zapobiegania wścieklizny u kotów. Niestety, wścieklizna u kotów jest choroba nieuleczalna. Jest to śmiertelna choroba wirusowa, która atakuje układ nerwowy. Wścieklizna u kotów przebiega w dwóch etapach. 1.
Faza prodromalna trwa od 2 do 10 dni. Kot może wykazywać następujące objawy: zmiany w zachowaniu, takie jak lęk, agresja lub nadmierna przyjazność. Gorączka. Anoreksja. Wymioty. Biegunka. Kaszel. Trudności w połykaniu. Paraliż mięśni twarzy. Zmiany w zachowaniu, takie jak lęk, agresja lub nadmierna przyjazność. Gorączka. Anoreksja. Wymioty. Biegunka. Kaszel. Trudności w połykaniu. Paraliż mięśni twarzy. 2. Faza porażenna. Trwa od 2 do 4 dni. Kot może wykazywać następujące objawy: paraliż mięśni, ślinotok, drgawki, śpiaczka, śmierć. Paraliż mięśni, ślinotok, drgawki, śpiaczka, śmierć. Objawy wścieklizny u kotów mogą być różne i zależą od stadium choroby. Najczęstsze objawy to zmiany w zachowaniu, gorączka, anoreksja, wymioty, biegunka, kaszel, trudności w połykaniu, paraliż mięśni twarzy, paraliż mięśni, ślinotok, drgawki, śpiaczka. Kot chory na wściekliznę zwykle żyje od 7 do 10 dni od momentu wystąpienia pierwszych objawów. Niestety, choroba jest śmiertelna i nie ma na nią lekarstwa. Wścieklizna jest choroba odzwierzęca, co oznacza, że może przenosić się ze zwierząt na ludzi. Jedynym sposobem na ochronę przed wścieklizna jest szczepienie. Jeśli podejrzewasz, że twój kot może mieć wściekliznę, natychmiast skontaktuj się z lekarzem weterynarii. Nie dotykaj chorego zwierzęcia. Trzymaj swoje zwierzęta z dala od dzikich zwierząt. Pamiętaj, że wścieklizna jest poważna choroba, dlatego ważne jest, aby podjąć wszelkie środki ostrożności, aby chronić siebie i swoje zwierzęta.